Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Czy narcyz to paranoik? Narcyz bez wyraźnych powodów jest niespokojny. Widoczne jest zmartwienie, zdenerwowanie, niepokój. Dotyczy to wszystkiego, co może mieć niepewny rezultat. Narcyz często nie kieruje się zdrowym rozsądkiem, ani się na nim nie opiera. Postępuje w sposób, jaki jest niesprawiedliwy, jaki jest nie do zaakceptowania. Narcyz okazuje nieufność. Nie ufa komuś lub czemuś. Chce być bardzo ostrożny. Chce unikać potencjalnych problemów, niebezpieczeństwa. Tworzy to uczucie, że nie może na kimś lub na czymś polegać. Narcyz wątpi w szczerość, wątpi w to, że można na kimś polegać. Wątpi w to, że można polegać na ludziach z jego otoczenia. Narcyz patrzy na nich podejrzliwie. To uczucie podejrzliwości powoduje u narcyza myśli, wrażenie, że ktoś jest nieszczery, wątpliwy lub niebezpieczny. Narcyz może nawet wierzyć w to, że bierzesz udział w nielegalnych czy nieszczerych działaniach. To sprawia, że narcyz jest bardzo niespokojny, bardzo podejrzliwy. Może się wydawać zmartwiony, przejęty, może się obawiać, może wydawać się zakłopotany. Nie wynika to z dobrego wyczucia czy intuicji. Wywołuje to natomiast stan, w jakim narcyz ciągle ma takie pomysły, takie myśli, które pojawiają się, okupują i zatruwają jego umysł. Narcyz może wtedy być skłonny coś zrobić, lub oczekiwać, że coś się wydarzy. Podejmuje działania pod wpływem takich myśli, takich pomysłów, które nie opierają się na zdrowym rozsądku. Te myśli, te pomysły wywodzą się z niepokoju narcyza, z jego podejrzeń. Narcyza nie interesuje to, żeby ciebie chronić. Nie chce cię chronić przed niebezpieczeństwem. Narcyz skupia się wyłącznie na sobie. Dzieje się tak, ponieważ nie posiada empatii. Myśli, pomysły, które go nachodzą, które okupują jego umysł, są po to, by chronić narcyza. To bardzo krucha, wrażliwa, strachliwa kreatura. To czyni narcyza paranoikiem. To czyni go bezzasadnie niespokojnym. To prowadzi do braku zaufania. Narcyz zaczyna cię bardzo podejrzewać. Nie ma do ciebie zaufania. Narcyz zawsze oczekuje jakiejś formy zniewagi, obrazy. Zawsze spodziewa się tego, że ktoś będzie o nim mówił bez należytego szacunku, że ktoś nie poświęci mu uwagi. Narcyz zawsze oczekuje czegoś nieprzyjemnego, czegoś niepożądanego. Narcyzem rządzi i kieruje nieuzasadniony strach. Uważa, że ludzie spiskują, knują przeciwko niemu. To wywołuje, to rozwija nadmierną czujność. To rozwija zwiększony stan wrażliwości sensorycznej, któremu towarzyszy nadmierna intensywność zachowań. Celem tego jest wykrycie podejrzanych działań. To zwiększa niepokój i często prowadzi do zmęczenia, do wyczerpania. Narcyz zawsze obserwuje, zawsze śledzi uważnie ludzi w swoim otoczeniu. Śledzi ich ruchy, ich kroki, ścieżki. Dzieje się tak, ponieważ narcyz Oczekuje czegoś złego, niepożądanego, nieprzyjemnego. Narcyz ma negatywne nastawienie do otaczających go osób. Ma tendencję do tego, by doszukiwać się najgorszego. Ma tendencję do tego, by wierzyć, że wydarzy się najgorsze. To z kolei prowadzi do okazywania nadmiernego niepokoju. Może to dotyczyć nawet najmniejszych szczegółów. Narcyz staje się nadmiernie przejęty drobnymi rzeczami. Z tego powodu staje się bardzo uważny, bardzo przejęty dokładnością, szczegółami. Może być bardzo trudno go zadowolić, tak jakby zawsze doszukiwał się jakichś wad. To z kolei prowadzi do nieustannej krytyki. Narcyz to paranoik, jest obsesyjnie czujny i uważny. Dlatego też narcyz nadmiernie się interesuje różnymi zdarzeniami. Dlatego obsesyjnie chce się dowiedzieć więcej o tobie. Stara się zebrać informacje, zadaje pytania, by odkryć i zbadać fakty dotyczące różnych zdarzeń, przypuszczeń, zarzutów. Zadaje pytania dotyczące twojego charakteru, aktywności lub tła wydarzeń. W jego głowie toczy się wewnętrzny dialog. Słyszy głos wewnętrznej krytyki. To sprawia, że narcyz jest odklejony od rzeczywistości. Mówi mu to o rzeczach, które nie są prawdziwe, nie są prawdą. Tworzy nowe pomysły, nowe obrazy, nowe koncepcje ludzi, zewnętrznych obiektów, które nie są obecne dla zmysłów. Tworzy to obrazy, wyobrażenia sytuacji w jego głowie, a narcyz reaguje na to różnymi odpowiedziami. Chociaż nic nie może się wydarzyć na zewnątrz, to obrazy w jego głowie, te sytuacje, które stworzył, Wpływają na jego emocje i pozostawiają narcyza w sytuacji, gdy nie może ustalić, co jest prawdą. Kiedy narcyz poświęci wystarczająco dużo uwagi takim emocjom, to staje się to dla niego prawdą. Staje się to dla niego rzeczywistością. Jego uczucia stają się faktami. Wtedy nie możesz już powiedzieć narcyzowi, co jest prawdą. Nawet gdy podajesz mu prawdziwe informacje, fakty, wskazując na to, że jego wersja nie zgadza się z rzeczywistością, wtedy narcyz w dalszym ciągu ci nie uwierzy. Dzieje się tak, ponieważ jego wewnętrzny dialog, wewnętrzny krytyk ma władzę nad wszystkim w rzeczywistości, tak by wpływać na zachowania narcyza, by wpływać na przebieg i rozwój wydarzeń. Narcyz nie może tego odfiltrować, nie może tego zrozumieć, nie może zinterpretować czy zidentyfikować, co jest możliwe, co jest prawdopodobne, co jest faktem. To wpływa na jego ocenę. To wpływa na zdolności do podejmowania właściwych decyzji. To wpływa na zdolności do dochodzenia do sensownych wniosków. Dlatego narcyz przesadnie reaguje. Reaguje bardziej emocjonalnie niż to uzasadnione. Narcyz ma specyficzne przekonania, wrażenia, które są podtrzymywane, chociaż zaprzecza temu rzeczywistość. Zaprzeczają temu racjonalne argumenty. Narcyz ma przekonania, że jest źle traktowany, że inni są wrogo nastawieni. Do tego dochodzi zazdrość i wyolbrzymione ego. Do tego dochodzi wywyższanie się, bycie w centrum uwagi, bycie najważniejszym. Narcyz staje się bezzasadnie, obsesyjnie niespokojny, podejrzliwy, nieufny.
Uważa, że może coś przeoczyć, że może coś przegapić, jeśli nie będzie skupiał się na swoich irracjonalnych myślach, które okupują, pochłaniają jego umysł. Jeśli narcyz potrafi to zwizualizować, wyobrazić sobie jako możliwą przyszłość, to wtedy wierzy, że najprawdopodobniej tak właśnie się stanie. Jakkolwiek inaczej się wydaje, czy jest w rzeczywistości. Narcyz poświęci takim myślom, takim uczuciom wiele czasu, wiele uwagi. Jest to coś, co tworzy paranoję. Narcyz może nastawić się przeciwko tobie, może postrzegać cię jako przeciwnika, wroga. Stajesz się jego opozycją, oponentem. Staje się wtedy uparty, opiera ci się, oddala się. Często sprowadza się to do określonych zachowań czy kłótni. Wewnętrzny dialog narcyza, wewnętrzny krytyk skupia się tylko na tym, by go chronić. Przejmuje się tylko tym, by uchronić narcyza przed niebezpieczeństwem. Narcyz jest bezzasadnie, obsesyjnie niespokojny, podejrzliwy. Podejrzewa, że każdy w otoczeniu planuje go skrzywdzić, wykorzystać, że ludzie chcą zrobić mu coś złego, nieprzyjemnego, niepożądanego. Narcyz zawsze oczekuje, że ktoś mu coś zrobi. Oczekuje i przewiduje zarazem. Narcyz nawet podejmie określone działania tak, by być przygotowanym, ponieważ paranoja, niepokój, strach jest w nim tak silny i tak obecny. Narcyz czuje potrzebę działania. Chce działać. Chce działać tak, by dopaść ciebie, zanim to ty dopadniesz jego. Dlatego też narcyz często odrzuci cię jako pierwszy, gdy obawia się i oczekuje, podejrzewa, że to ty go zostawisz. Wtedy sprawia to, że narcyz wierzy, że ma taką siłę, taką moc, by wpływać na przebieg i rozwój twoich zachowań.
Wtedy narcyz uważa, że ma kontrolę, że jest tym, który ma kontrolę. Dzieje się tak nawet wtedy, gdy nie zamierzałeś zostawić narcyza. Jeśli narcyz doświadczy uczucia, przeczucia ze strony swojego wewnętrznego głosu, głosu krytyki, to wtedy zareaguje. Wtedy pewien proces się zacznie. Narcyz nieustannie stara się odczytywać twoje myśli i twoje uczucia. Nieustannie stara się odczytywać, przewidywać twoje działania. Dzieje się tak do takiego punktu, w którym ma to na niego silny wpływ emocjonalny. Narcyz myśli za dużo na temat rzeczy, które nie są istotne. Myśli za dużo odnośnie rzeczy, które nie są odpowiednie w danym czasie, w danej chwili czy w danych okolicznościach. Są to rzeczy, które nie są zwykle zależne, które nie są zwykle połączone czy odpowiednie odnośnie tego, co się dzieje. Rzeczy bez większego znaczenia, bez wartości. Takie rzeczy pochłaniają narcyza, całkowicie wypełniają jego umysł, przekierowują jego uwagę i uniemożliwiają skoncentrowanie się na czymś bardziej korzystnym. Narcyz tak bardzo się obawia, przygotowuje się na każde możliwe okoliczności, stara się pozostać krok lub kilka kroków przed tobą. Skupia się na rzeczach zewnętrznych, które nie mają z nim nic wspólnego. Jednak narcyz chce mieć siłę, chce mieć moc, by wpływać na ludzkie zachowania, by wpływać na przebieg i rozwój wydarzeń. Ma to dla niego bardzo duże znaczenie. Jest to jedna z największych wartości dla narcyza. Dzieje się tak, ponieważ myśli, że jeśli ma możliwość kontroli, to oznacza, że ma wielką moc, siłę, władzę. To oznacza, że jest skuteczny i wpływowy. Wynika to z przesadnego poczucia bycia imponującym i wspaniałym. Takie wyolbrzymianie, Takie wywyższanie się nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Narcyz nie jest w stanie się tego pozbyć, zrozumieć, zidentyfikować. Nie jest w stanie zinterpretować tego, co jest prawdopodobne, możliwe, tego, co jest faktem. Takie myślenie go pochłania. Takie myślenie ma nad nim władzę. Jest to czynnik dominujący nad umysłem narcyza, nad jego emocjami, nad jego pomysłami. Wywyższanie się i wyolbrzymianie swojego znaczenia widoczne jest poprzez to, co narcyz mówi, czy to, co robi. Narcyz nie może funkcjonować w zdrowym środowisku, w zdrowym otoczeniu, ponieważ jego paranoja, jego przesadna czujność, ostrożność mu to uniemożliwia. Jego nieuzasadnione podejrzenia i brak ufności względem innych osób sprawiają, że nie jest w stanie się zrelaksować, uspokoić, nie jest w stanie poradzić sobie ze swoim niepokojem. Narcyz musi cały czas być zaangażowany w jakieś działania, w jakieś czynności. Narcyz dobrze funkcjonuje w środowiskach, które nie opierają się na rozsądnym rozumowaniu, które nie opierają się na prawdopodobieństwie. Spokój zakłóca normalne funkcjonowanie narcyza. Dlatego też narcyz nienawidzi być sam. Musi być w środowisku, w otoczeniu, które potwierdza to, że ludzie są źli, które potwierdza to, że inni przeciwko niemu spiskują. Otoczenie musi potwierdzać to, co mówi jego wewnętrzny głos, wewnętrzny krytyk. To jedyny sposób, w jaki narcyz może poczuć się komfortowo. Nie możesz przemówić mu do rozsądku. Dzieje się tak, ponieważ jego wewnętrzny głos, dialog, zawsze będzie ważniejszy, zawsze będzie ponad tym, co mu mówisz. To, co dzieje się w głowie narcyza, będzie miało dla niego zawsze więcej sensu niż to, co faktycznie jest w rzeczywistości, niż to, co inni usiłują mu wytłumaczyć, udowodnić czy powiedzieć. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.